Dzisiaj zaprosiłem do programu prezesa SPEC Stal Łańcut oraz wiceprezesa Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, e, pana Krzysztofa Mo- Mączkę. Cześć, Krzysiek.
Witam serdecznie, witam Państwa, witam Cię, Adam.
Kiedy ostatnio rozmawialiśmy, bodajże pół roku temu w ramach e, wywiadu, e, cieszyliście się, że utrzymaliście się jako beniaminek e, w czwartej lidze. Teraz po rundzie jesiennej zajmujecie czwarte miejsce. Powiedz, czy to spełnia Wasze ambicje? Jesteście zadowoleni z tej pozycji?
Myślę, że na pewno tak, patrząc na to, jaki <clears throat> mieliśmy cel i jak budujemy nasz klub. Pierwszy sezon zawsze dla Beniaminków, jak widzimy w historii, nie będę tu się powtarzał po raz kolejny, bo wiemy to dobrze, jest dla Beniaminków najcięższy. No, jako jedyni żeśmy się utrzymali, to też o czym świadczy. Dlatego myślę, że też stawiamy na stabilność, na to, żeby ta drużyna się zgrywała. Dochodziło nie zawsze duże <clears throat> korekty w składzie, tylko niewielu zawodników, którzy pomogą, zwiększą jakby jakość naszej drużyny. No i ten, ten można powiedzieć, cel żeśmy osiągnęli. Myślę, że to czwarte miejsce to jest takie miejsce, na które żeśmy w pełni zasłużyli. Malutki może niedosyt był, mogło być wyżej, ale jesteśmy z tego miejsca naprawdę zadowoleni i myślę, że nie mamy tutaj prawa do narzekań.
Który mecz najbardziej wspominasz i dlaczego?
No, meczy było kilka, ale bezsprzecznie jeden, który najbardziej utkwił mi w pamięci, jeżeli chodzi o emocje i o to, gdzie wróciliśmy z dalekiej podróży, to jest mecz w Pilźnie, tak? No, przegrywamy po dwudziestu kilku minutach zero do dwóch i tak naprawdę no, przez te pierwsze minuty żeśmy no, grali słabiutko, tak? No, wyglądało to, że się nie podniesiemy, ale odwracamy losy meczu, wygrywamy trzy dwa. Także myślę, że to te mecze takie, te właśnie, gdzie, gdzie jest w tych emocjach jak, jak na rollercoasterze, to, to najbardziej utkwi, utkwiły w pamięci, utkwi, utkwi, utkwią w pamięci, bo no mówię, no, z przegranego meczu wygrywamy trzy punkty, dlatego ten mecz bym postawił na pierwszym miejscu. No i drugi oczywiście mecz wygrany z J K S-em. No nie mamy co ukrywać, to był dla nas też wielki sukces i bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu, dlatego to są te dwa mecze, które bym naj, najbardziej mile wspominał.
Mhm. Patrząc na Wasze statystyki, e, widać, że obrona bardzo dobrze funkcjonowała. Straciliście zaledwie siedemnaście goli, no ale trochę ze skutecznością było gorzej, trochę szwankowała. Czy macie jakiś pomysł, jak temu zaradzić?
Jeżeli chodzi o obronę, no to wiadomo, przyszedł Sebastian Kocuj, który znany jest na tych boiskach ligowych, jest bardzo dobry zawodnik. Mamy Pawła Kmucha, mamy młodych chłopaków, mamy bramkarzy bardzo dobrych, dwóch, gdzie każdy z nich ma bardzo wysoką jakość i to, to się przełożyło na te bramki, mniej, mało bramek straconych. Druga rzecz, no też przyjście Kuba Więcka, który trochę poukładał grę w defensywie, pomogła nam na jakby szczelnym za, zabezpieczeniu bramki od rywali. Jeżeli chodzi o skuteczność, no to nie ukrywam, że Jak Państwo, kto był u nas na meczu, <clears throat> wie, że nasza drużyna gra dosyć fajnie widowiskowo. Nie gramy piłki topornej takiej, że się bronimy, jak się uda, coś strzelimy. Raczej atakujemy. Wiadomo, no, na poziomie czwartoligowym też obrońcy czy drużyny przeciwne to też nie są chłop, zawodnicy z łapanki, to są zawodnicy, którzy gdzieś grali w jakichś klubach, czy są doświadczeni, to też nie jest tak łatwo strzelać bramki. Myśmy tych meczy, tak jak mówisz, nie przegrywamy, jak żeśmy przegrali, to nie, no jedynie ze Stalą Rzeszów tak wyraźnie, ale nie przegrywaliśmy wysoko, wygrywaliśmy też niewysoko, ale jednak te trzy punkty, dużo mamy wygranych, mniej remisów, dlatego to cieszy. Myślę, że no będziemy pracować nad poprawieniem skuteczności przez naszych napastników, pomocników, bo, bo jak wiemy, no bramki strzela kilku zawodników w drużynie, dlatego myślę, że na tym popracujemy głównie w zimie, jak sparingi pokazują, gdzie to w dobrym kierunku.
Mhm. Odchodzi od Was między innymi Dawid Kania, najlepszy strzelec poprzedniego sezonu klasy okręgowej. Wielu kibiców no, wierzyło, że będzie dobrym uzupełnieniem, ale okazało się, że jednak chyba ta czwarta liga jest bardzo wymagająca i, i pewnie też nie miał wielu okazji do strzelenia goli. Jak Ty to skomentujesz? Czemu się mu nie udało?
Znaczy powiem tak, no, nam decyzja Dawida oczywiście, no, nie byliśmy z niej zadowoleni, tak? No, ja Dawida znam od dawna, był u nas zawodnikiem jako junior, bardzo go lubię, szanuję i tak naprawdę to była decyzja tylko i wyłącznie ze strony Dawida, tak? No, na tę, na tę jego decyzję trzeba się Dawida zapytać, ja z tego to wiem, też sprawy jakieś tam rodzinne, logistyczne się, się spowodowały to, że wolał wrócić do swojej miejscowości, w której mieszka, czyli <clears throat> do Trzebosi i pomóc chłopakom walczyć o awans do wyższej ligi. No jak wiemy, Dawid zagrał w kilku meczach w pierwszym składzie, też udało mu się kilka bramek strzelić, które dały nam trzy punkty, dlatego jesteśmy mu niezmiernie wdzięczni też. Myśmy go widzieli w drużynie, trener go widział w drużynie, to nie było tak, że myśmy nie byli zadowoleni z Dawida. Wiadomo, no jeżeli zawodnik wychodzi w pierwszym składzie, nie udaje mu się strzelić tej bramki, za chwilę wychodzi drugi, który strzela, jest walka o skład. Ja patrząc tak z perspektywy czasu na trenera naszego Koraba, który no naprawdę jest sprawiedliwym trenerem moim zdaniem i myślę, że chłopcy, którzy nawet siedzą na trybunach, też przyznają rację, czy na ławce rezerwowych, że no każdy z nich dostał szansę. No tutaj ewidentnym przykładem jest nawet Arek Noga, który przez większość sezonu był poza kadrą, bo mieliśmy taką szeroką kadrę, że akurat nie łapał się do osiemnastki, wychodzi na mecz z J K S-em, który wygrywa jeden zero, gra pierwsze skrzypce. No i to pokazuje, że jednak każdy chłopak był pod prądem, każdy dostał szansę, a że taka, taka, tak się potoczyło losy Dawida. Myślę, że Dawid jednak tą drugą rundę by miał lepszą, bo te, ta pierwsza runda to jest tak jak przeskok Beniaminka do czwartej ligi, to jest podobnie z zawodnikami moim zdaniem, którzy nigdy w tej lidze jeszcze nie grali. Jeżeli oni przejdą do czwartej ligi, trzeba tej ligi się nauczyć. Trzeba też troszkę inaczej wygląda gra w czwartej lidze jak w lidze okręgowej. Dlatego myślę, że to, to trochę nam szkoda, że Dawida z nami nie ma, ale szanujemy jego decyzję, no musimy jakoś budować drużynę bez Dawida i życzymy mu oczywiście powodzenia i, i pomocy w awansie Trzebosi do okręgówki.
Mhm. Oprócz Dawida odchodzą też Hubert Rączka, e, Bieniasz oraz Arek Noga. Z czego to wynika? Trener ich nie widział, czy może e, chcieli więcej grać?
Ja grałem w piłkę też kilkanaście lat na jakimś tam poziomie amatorskim, ale no każdy wie, że kto kocha piłkę, lubi grać w piłkę, no chciałby grać, chciałby być podstawowym zawodnikiem. <clears throat> Wiadomo, jeżeli chodzi o, o Huberta Rączkę, Hubert przyszedł do nas z okręgówki Zaczernia, też bardzo dużo obiecywaliśmy sobie, bo, bo bardzo fajnie wyglądał na sparingach. No też to widać, że, że Hubert wywalczył sobie miejsce sparingami, wyszedł w pierwszym składzie, pierwszy, drugi mecz ligowy. Później jakoś tak troszkę gaz w oczach, no ciężko powiedzieć, czy to, czy może fizycznie, może mentalnie, ciężko mi ocenić tego. Na pewno też Huberta nikt z nas z drużyny nie, nie wyrzucał, czy nie, nie dziękował mu za grę, też był, był, mógł zostać, mógł dalej z nami trenować, walczyć na wiosnę. No taka była Huberta, też chciał wrócić ligę niżej, mieć więcej gry, ja to rozumiem. Jeżeli chodzi o, o Dawida i o, i o Arka Nogę, wiadomo, to są nasi zawodnicy z Łańcuta. Też nie chcieliśmy, nam, nam też było ciężko jako zarządowi, nie wiem, czy wymuszać na trenerze, czy na, na trenera naciskać na pewne sprawy personalne, dlatego no, my ufamy trenerowi. Chłopcy też zagrali w meczach, też Dawid podobnie jak Arek, siedział na ławce, miał niewiele do grania, za chwilę wychodzi w meczu, gdzie jest kapitanem i też gra dobrze. Dlatego to są chłopcy, którzy <clears throat> moim zdaniem nie mają, jeżeli te pół roku, dlatego że my wypożyczyli Arka i, i Dawida, bo nie ukrywam, że liczymy na to, że na przyszły sezon oni do nas wrócą, dla nich jest najważniejsza gra i, i tego się trzymajmy, że no po prostu muszą mieć dużo minut, a myślę, że chłopaki są na tyle jeszcze młodzi i dla nich jest tyle lat grania przed nimi, że to jest jakby ten powód jedyny, który zdecydował o tym, że, że żeśmy ich wypożyczyli, a tych dwóch zawodników odeszło do, do innych klubów.
Od nowego roku do klubu przychodzi, przyszedł e, Michał Daniel, były zawodnik Izolatora Boguchwała. Skąd pomysł, żeby akurat jego tutaj ściągnąć do Łańcuta?
No, Michała Daniela Państwo znacie, mnie tak samo, szczególnie w Stali Łańcut bardzo utkwił w pamięci, bo można powiedzieć, był takim naszym, w cudzysłowie brzydko powiem, katem. Pierwszy mecz w czwartej lidze w izolacji Michał strzela nam bramkę, później gramy mecz u nas rewanż, Michał strzela dwie bramki przepiękne, jedną z przewrotki, jedną z głowy. Zawsze ten chłopak, jak go oglądałem na meczach i słyszałem o nim, no to, no to bardzo mi się podobał piłkarsko, że, że naprawdę daje jakość. Wiadomo, ta kontuzja, której się nabawił, była dosyć poważna, wydawało się, że wróci w jesieni do izolacji, nie wrócił. Tak jak Michał powiedział w którymś tam z wywiadów, że chciał też trochę zmienić, zmienić ten swój otoczenie, czegoś nowego spróbować. Ja też z Michałem, nie ukrywam, rozmawiałem i rok temu na temat jego przejścia, wtedy nie był, nie był jeszcze zainteresowany, był w izolacji, chciał, chciał powalczyć. Myślę, że to jest takie uzupełnienie składu, wzmocnienie na pewno. Myślę, że Michał będzie podstawowym zawodnikiem. Dlatego to, co powiedziałem wcześniej, że dla nas fajnie jest, jak sprowadzamy zawodników, budujemy drużynę na zawodnikach, którzy wejdą do drużyny, od razu do pierwszego składu dadzą jakość i, da, i zwiększą konkurencję na tych pozycjach, w których oni są.
A nie macie obaw trochę, że po tej ciężkiej kontuzji, że, że nie wróci do wysokiej formy? Jak wygląda już na tych sparingach?
Powiem tak, no obawy są zawsze. Wiadomo, że Michał twierdzi, że już był gotowy końcem tamtej rundy jesiennej do rozgrywania meczy. No nie mnie oceniać, wiadomo, no ma lekarza, ma fizjo, który go oceniał.
Od początku całą rundę przygotowawczą przepracował na sto procent, także widząc Michała, nie widać po nim kontuzji. Mam nadzieję, że, że to też ta kontuzja go wzmocni i potra-, po-, my, my pomożemy mu się odbudować, no bo nie ukrywam, dla niego też jest ważne, żeby grać i złapać ten luz. W tych sparingach pokazał, że ma potencjał i że myślę, że będzie no, dosyć mocnym wzmocnieniem dla nas.
A jaki plan na wiosnę? Atak na fotel może lidera, czy jednak zrównoważony rozwój klubu?
To jest marzenie każdego prezesa, zawodnika, no i potem wchodzimy na boisko, żeby każdy mecz wygrać. To, to mi podpowiada serce. Jeżeli chodzi o rozum, no to już troszkę jest inaczej. Jak widzę, widzę skład, jaki zbudowała drużyna Karpat Krosno, czy drużyna J K S Jarosław, aczkolwiek wiadomo, nazwiska nie grają, <clears throat> grają zawodnicy. Nie wiemy też do końca my wszyscy, co będzie z Kosmosem Nowotaniec, bo się może okazać, że za chwilę przyjdzie kilku chłopaków z wyższych ligi i może Kosmos ligę rozjechać jak walec. I dlatego my stąpamy twardo po ziemi, nie mamy ciśnienia, jeżeli chodzi o awans do trzeciej ligi. Mamy jakiś cel założony na te lata do przodu i też z naszym samorządem, z panem burmistrzem, z naszymi sponsorami, dlatego no, nie ma takiego ciśnienia. Wiadomo, każdy mecz gramy o zwycięstwo. Jeżeli się uda, będziemy się włączymy się i będziemy na pewno napsujemy krwi faworytom i to jest fajne, bo to jest piękne w sporcie, tak, że no, nie zawsze faworyt wygrywa. My tak samo, wiadomo, tak powiem, może też, jak powiem, że chcemy się utrzymać, ktoś powie, no co on mówi, bo czwarte miejsce mają, ale patrząc na drużynę z Kamienia, która w tamtym sezonie też była chyba na czwartym miejscu bodajże, bądź piątym po, po rundzie jesiennej, no nie, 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 nie wystarczyło im, tak?
Mhm.
I, i no, trzeba jednak stąpać twardo po ziemi, trzeba być zawsze realistą i, i patrzeć, na co nas stać. Patrząc na to, że drużyna nie zmieniła się drastycznie, jeżeli chodzi o postawę zawodników, myślę, że to jeżeli będziemy w pierwszej szóstce zakończymy ligę, no to my będziemy zadowoleni.
Mhm. No tak jak wspomniałeś, patrząc na rywalizację transferową, wydaje się, że może być to walka między Karpatami Krosno a J K S Jarosław. Jarosław. Twoim zdaniem, kto wyjdzie z tej walki zwycięsko?
Powiem szczerze, no niby się znam na sporcie, nieraz człowiek typuje wyniki i potem się okazuje zupełnie co innego. Dlatego to, co, to, co powiedziałem wcześniej, te trzy drużyny, Karpaty, J K S i, i Nowotaniec, myślę, będą, będą rozdawać karty w tej lidze. Ciężko wskazać jednego faworyta, bo, bo to jest czasami jeden mecz, czasami, nie daj Boże, kontuzja, kartki, no to, to, to jest, to jest aż siedemnaście meczy i tutaj każdy musi być skupiony. Ja też kilka, można powiedzieć, w tej historii awansu przegrałem jednym punktem, gdzie traciłem punkty z drużynami, które spadły potem z ligi. Dlatego myślę, że też te mecze będą dla tych drużyn ważne. Aczkolwiek znam wszystkich prezesów tych drużyn i są moimi kolegami, dlatego nie chciałbym tu nikogo faworyzować, komu kibicuję. Na pewno niech wygra lepszy i tego się trzymajmy. A może Stal Łańcut namiesza troszkę w szykach.
Na pewno. Obserwując wasze sparingi, można zauważyć, że też młodzi zawodnicy powoli wchodzą do tej kadry.
Choćby Stopyra, Stryczek, twój syn, trenuje też Gujda, chyba Sołtysiak zdaje się.
Tak, tak.
Jak to wygląda, jak sobie radzą?
Powiem szczerze, patrząc na to, co zawsze powtarzam, czyli my budując klub, budujemy długofalowo. Mam jakiś plan na kilka, kilkanaście lat do przodu, to nie jest tak, że tu i teraz ktoś nam dał pieniądze, zbudujemy drużynę. No po to, żeby tą akademię, szkółkę, wcześniej akademię, później po przekształceniach stworzyli, no żeby w końcu nikt nie przychodził na mecze, się pytał, bo to jest zawsze takie pytanie, sam Adaś wie, i dużo Państwa wie, a ilu macie chłopaków z Łańcuta, a ilu macie wychowanków? No właśnie po to my to robimy, żeby tych wychowanków jak najwięcej, żeby za pięć dziesięć lat, żebyśmy mieli w jedenastce sześciu, siedmiu, może jedenastu wychowanków i to i, i myślę, że do tego dążymy. Wiadomo, że to jest dosyć duży przeskok, chłopcy są szesnastoletni, to jest rocznik dwa tysiące szósty. Oni dopiero wchodzą w piłkę dorosłą, dla nich samo trenowanie z seniorami to jest fajne, fajne, można powiedzieć, doświadczenie i, i daje im to takiego bodźca do pracy. A wiadomo, że poka- pokazał Michał na jesień, szczególnie te kilka meczów, które wszedł i pokazuje w sparingach, pokazuje Szymek, czy inni chłopcy, którzy dostają te minuty, że wiadomo, no może troszkę odstają, może jeszcze nie są jak jeden do jednego, ale myślę, że nie, niejednokrotnie daliby radę i patrząc na to, że na, duży, że w, na boisku biega jedenastu zawodników, to moim zdaniem tych jeden, dwóch, trzech młodzieżowców można próbować i można im dawać szansę, bo <clears throat> jak nie teraz, to kiedy, tak? No, jeżeli, tak jak powiedziałem, mamy czwarte miejsce, chcielibyśmy, żeby ci chłopcy dostawali szansę, trener też to widzi, też myślę, że będzie na nich stawiał, dlatego no, taki jest nasz cel i myślę, że tego, to, z tego trzeba się cieszyć.
Mhm. Koniec lutego, kończy się Twoja druga kadencja, w sumie już osiem lat w klubie. Jak podsumujesz w skrócie ten, ten czas, te najważniejsze dla Ciebie sukcesy, łącznie oczywiście z zarządem klubu?
No jakby osiem lat minęło bardzo szybko, można powiedzieć, wydaje się, że to, że to tyle co. Tak naprawdę o sukcesach, jak muszę mówić, to nie moich, tylko całego klubu, czyli zarządu, osób, które mi pomagały, które współpracowały ze mną. Bo jakby tych osób nie było, to wiadomo, nic, nic samemu człowiek by nie zrobił. Zawsze prezes jakby jest twarzą tego klubu, ale u nas w klubie jest tak, przez te osiem lat działało wielu wspaniałych członków zarządu i którzy zawsze serce oddawali, pomagali w tym, co, co żeśmy robili. Nie ukrywam, że osiem lat temu, jak zostałem prezesem, plan był, plan był, który chcieliśmy zrealizować. Nawet w pierwszym moim wywiadzie, który udzieliłem, powiedziałem, że chciałbym, żeby Stal Łańcut wróciła do czwartej ligi, żeby założyć drużynę dziewczyn. To było moje marzenie. Chciałbym, żeby infrastruktura się zmieniła w, na stadionie, czyli mierzyło mi się nowa murawa, nowe oświetlenie, nawodnienie, gdzie inne kluby miały. No i nowe szatnie. Jak widać, wiele rzeczy się udało, tak? Udało się dzięki właśnie tym ludziom, którzy ze mną współpracowali, dzięki samorządowi, dzięki sponsorom. Zawsze też chciałem mieć, żebyśmy mieli sponsora tytularnego, żeby grupa sponsorów była. Jak widzą Państwo tutaj na tle naszego Gdzie siedzimy, jest ścianka, która jest przygotowana na dzisiejszy bal, o którym później powiem, gdzie, gdzie właśnie widzą Państwo, ile nas wspiera firm. No i tak naprawdę te osiem lat bardzo szybko minęło, cztery lata były początkiem takiej trochę nauki, bo ja też zawsze byłem pił- wcześniej piłkarzem, zawodnikiem, nigdy nie byłem działaczem. Ale jak sami Państwo wiecie, osiem lat temu byliśmy w B-klasie, można powiedzieć, akademii nie było, mieliśmy dwie drużyny młodzieżowe. No i tak naprawdę no słabo, słabo było. No, trzeba powiedzieć, sobie powiedzieć szczerze, było, było, było słabo. Jak Państwo widzicie, dzisiaj udało nam się przez te osiem lat wszystkim, którzy ze mną współpracowali, udało nam się stworzyć klub, można powiedzieć, działający prężnie na, na stabilnych podstawach, łącznie z akademią, w której <clears throat> na dzień dzisiejszy mamy ponad dwieście sześćdziesiąt dzieci, w tym, w tym mamy cztery grupy dziewcząt, dlatego plus jeszcze drużynę seniorek zgłoszoną do rozgrywek. Dlatego jak widać, no, idziemy w dobrym kierunku. Mam oczywiście plany na <clears throat> kolejne lata, jeżeli na walnym dostaniemy kolejny mandat zaufania. Mamy y, plany na kolejne lata działania.
W wielu samorządach mówi się też o, o cięciach z-, no, związanych z kryzysem. Yy, pewnie ci-, cięcia będą dotyczyć właśnie między innymi sportu. Jak to wygląda sytuacja w mieście Łańcut? Czy możecie liczyć na, yy, wsparcie burmistrza, yy, miasta Rafała Kumka i Rady Miasta?
Powiem szczerze, nie wiem, jak to pan burmistrz Rafał Kumek i Rada Miasta i miasto, jak oni to robią, ale dla nas są naprawdę wzorem i tak naprawdę dla wszystkich samorządów, samorządów <clears throat> myślę nie tylko na Podkarpaciu, ale w Polsce. Chętnie pewnie by Rafał udzielił podpowiedzi, <clears throat> jak, jak to Łańcut robi, ale no prawda jest taka, że Łańcut nie ucina tych funduszy, można powiedzieć, zwiększa te fundusze co roku, zwiększa fundusze na inwestycje. No i jak sami Państwo widzicie, przynosi to efekt, tak? Nie tylko nasz klub, który, który gra w czwartej lidze, ma tak prężnie działającą akademię, jest Sokół Łańcut, który gra w, w lidze najwyższej w T B L, jest oczywiście wiele innych klubów jak, jak Akrobata, jest M K S Łańcut, który się odradza i chce awansować ligę wyżej. Także powiem szczerze, że jakby nie ta pomoc i nie to nastawienie samorządu na sport, no ciężko by było, ciężko by było tak się rozwijać, iść do przodu i tylko życzyć sobie i, i myślę, tutaj jest też do Ciebie taka propozycja, żebyś kiedyś zaprosił Pana Burmistrza na rozmowę, może opowie też, podpowie innym samorządowcom, jak to się da, bo się da, powiem Państwu, że w Łańcucie się da i nieraz nas się dziwią koledzy czy, czy znajomi z innych klubów, czy z Przemyśla, czy z Rzeszowa, czy no nie chcę tu wymieniać miejsc, ale to, to nie jest żadna tajemnica, tak, że jak ja rozmawiam <clears throat> z innymi prezesami i oni no, skarżą się, no bo taka jest prawda, że dostają dofinansowanie z samorządu, które później muszą wydać na hale, które płacą, mają od samorządu. No to zapraszam do Łańcuta. U nas jest tak, że samorząd, uchwała jest miasta, gdzie nasze wszystkie, można powiedzieć, dostępne sportowe Areny mamy dostępne bezpłatnie dla klubów działających na terenie miasta i myślę, że to jest wzór dla wszystkich samorządów i każdemu życzę takiego samorządu jak nasz.
No, kapituła ostatnio Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej właśnie wyróżniła e, burmistrza Rafała Kunka właśnie za całokształt, za działalność e, e, i promocję wśród sportu.
Tak. No to właśnie też można powiedzieć pokłosie tego, co robi nasz pan burmistrz i, i, i nasza Rada Miasta. No też tutaj chciałem napomknąć przy okazji tego, jak mówimy o, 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 tym, o tych wyróżnieniach, też o wyróżnieniu dla Spec, firmy naszego głównego sponsora, gdzie tak naprawdę od Tomka Józefczyka, od Speca zaczęła się taka budowa naszego klubu na poważnie, tak to mogę nazwać, bo Tomek przyszedł do nas, gdzie byliśmy w A-klasie, dał nam podstawę jakąś do stabilności takiej finansowej. Wtedy jeszcze burmistrzem nie był teraźniejszy burmistrz. Miasto też nam pomagało, ale nie w takim stopniu, jak, jak teraz nam pomaga, czy jak byśmy potrzebowali, wiadomo, no, takie były wtedy też czasy. Rafał, tutaj Tomek z firmą Spec Józefczyk, można powiedzieć, zainteresował się i, i pomógł nam bardzo. Dzięki temu udało nam się kolejnych sponsorów namówić na sponsorowanie. Gabrysia Sowę, który właściciela firma Gaso i O W L T. Tak samo w późniejszym czasie firmę Transsystem, firmę Sagat pana Jacka Waszkiewicza, czy, czy, czy od niedawna firmę Severtronic Sławka Kuźniara. I też udało nam się stworzyć prężnie działający biznes klub, w którym jest około już czterdziestu przedsiębiorców. Dlatego to pokazuje, w którym kierunku idziemy i że dzięki tej współpracy sponsorów, miasta i nas tu zarządu, jeżeli wszyscy są za sportem, za piłką, za klubem, za rozwojem, no to no nie może być, nie można tego zepsuć inaczej. No tak, trzeba wszystko robić, żeby to wykorzystać i no, żeby iść do przodu.
Praca pracą, ale czasem trzeba też e, poświętować. Tak się składa, właśnie dzisiaj jesteśmy w hotelu e, Łańcut, bo wieczorem będzie e, odbywał się bal karnawałowy. E, myślę, że taki czas właśnie na świętowanie, e, no i pewnie e, zebranie sił na kolejną rundę wiosenną.
Wpadłem na ten pomysł jakieś cztery lata temu, odbył się, <clears throat> ostatnio się zastanawiałem, <clears throat> przepraszam, kiedy odbył się pierwszy bal. Akurat chyba telefon Google już teraz nie tylko słucha, co mówimy, tylko nawet wie, co myślimy. Wyświetliła mi się przypominajka taka cztery lata temu i patrzę, jest scena, orkiestra rozstawiona. Pamiętam jak dziś, że na pierwszym balu była orkiestra. Cztery lata temu wpadłem na pomysł, żeby zorganizować taki bal karnawałowy Stali Łańcut, gdzie będą oczywiście zaproszeni rodzice, sponsorzy, działacze. To jest bal otwarty dla wszystkich. Wiadomo, pierwszeństwo mają osoby związane ze Stalą Łańcut, czyli rodzice, trenerzy, zawodnicy, sponsorzy, ale także osoby spoza, którzy chcieliby przyjść się zabawi-, zabawić tutaj do hotelu. Udało się pierwszy rok zorganizować, drugi rok, trzeci rok była pandemia, to jedyny się nie udało, w tamtym roku też nam się udało. No i w tym roku jest czwarty, teoretycznie rocznikowo byłby piąty jubileuszowy, ale to jest tak jak z galą Nike, No, była dziewiętnasta, za rok będzie dwudziesta, tak samo nasz bal jest w tym roku czwarty, za rok będzie piąty. Koło ponad sto siedemdziesiąt osób jest na balu dzisiaj. Będzie na pewno Państwo na mediach społecznościowych zobaczą relacje z tego balu, bo nie ukrywam, że robimy ten bal, chcemy robić na no, bardzo fajnym poziomie, <clears throat> z atrakcjami dla naszych gości. No też chcemy coś dla, dla ciała, tak? Dla, żeby, żeby osoby, które są z nami, też się zintegrowały, zabawiły. Na wakacjach robimy zawsze piknik dla dzieci, którym też Państwo na pewno słyszeli, widzieli filmik z tego pikniku. W zimie robimy bal karnawałowy. Myślę, że ten, ten nasz, taka tradycja będzie niezmiennie trwała, tak jak gala Nike w Podkarpackim Związku Piłki Nożnej. No i tego sobie życzę i życzę oczywiście miłej zabawy. Zapraszam do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Będzie tam relacja. Jak komuś się spodoba, zapraszam za rok. Myślę, że też będziemy organizować. No i oby, oby wszyscy cało zdrowo wrócili do domu i tak jak powiedział Adaś, będziemy nabierać sił do nadchodzącej rundy wiosennej.
To ja się przyłączam do tych e, życzeń. Życzę e, oczywiście udanej e, imprezy. Przypomnę, że dzisiaj moim gościem był Krzysztof Mączka, prezes SPEC Stal Łańcut oraz wiceprezes Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Adam Onyszczuk, do usłyszenia.
Dziękuję. Do usłyszenia.